Witajcie widzowie, dzisiaj będziemy y, y, grać w Ligę Mocy, żeby, żeby zdobyć wieczkę. Takiego, chcemy mieć takiego reżysera Buzza. Jest fajny. Wygraj tyle, ru, y, y, tyle rund w tym sezonie. sześćdziesiąt. Muszę wygrać sześćdziesiąt? O, rany! To bardzo dużo. Dobrze, w takim razie gramy. Będziecie chcieli część drugą, zostawiajcie suba. No nie. Nie no, na Lolę idę. No, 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 coś wybieram. No dawajcie na Lolę. Jezus. O no, jest. Czekaj. Dobra, niech będzie baz. Będziemy grać bazem. Jakby co? O, on ma aż, aż ja też mam aż. No dobrze, szybciej.
Time to make a splash.
Dobra, gramy w takim razie. Ale taki aż to słaby. Nie, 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 nie. Dobra. Jedzie Halloween. No nie. Nie zapasował, no bo chcę i tak inaczej zrobić. <laughs> Nie no. Nie no, przegramy. Dobra. Ale nie ma czego płakać. Ale mój zadymiarz będzie płakał. Ludzie, jacy dobrzy. O, tak, tak, tak.
Rule violation.
No nie no. Jacy dobrzy gracze. Ej, widzowie, mam dla was pytanie. E, e, czy ci przeciwnicy, jak się gra w Ligę Mocy, są prawdziwi? Czy to są tylko komputery?
Dynamite.
Nie no, te szczurki są najgorsze. Zapomniałam w ogóle, że on, że on, że on ma te szczurki w ogóle. Dobra. Nie no. Dobra, już nie szkodzi. Zagramy jeszcze raz, no i chyba wygramy. Mi się zdaje, no bo oni mają takich, do, takich dobrych, dobrych graczy.
No one drowns when I'm around.
No nie. Jacy dobrzy. O. <laughs> Teraz aż to akurat był jakiś głupol.
I'm gonna have to write you up.
O nie, o nie. Jacy dobrzy. Nie, nie.
Let's go, little life. Another day, another life saved.
Teraz musimy już na poważnie go złapać. Nie tak w zabawie sobie. O, ale nie poszło. Dobra, musimy to wygrać.
Only a fool messes with my pool.
Ej.
I'm gonna have to write you up.
No nie.
Stay hydrated.
Nie. O, ale mam dużo.
I thirst for aid.
Widzicie tutaj?
That's a felony.
O matko, ja wybiorę chyba bo.
Stand back. Trained professional here.
No tak, jasne. No dobra. Sprawdź, będzie, będzie jeszcze ostatnia. Ciekawe, kto wygra, my czy oni.
Certified lifesaver.
Gościu, jaki złodziej odznak. Ja już myślałam, że to ta moja odznaka tak robi. No nie.
Stupid suit.
Nie, proszę nie.
Obey the rules.
O. O, widzisz.
Nie no. Jest dobrzy gracze. Nie wiem.
Another day, another life saved.
O. Nie no. Sojusznicy też mogą być denerwujący. Że na przykład ja celuję do, do kogoś na przykład tym moim ultem, a, a jakiś przeciwnik zabija, no i e, znaczy jakiś sojusznik zabija tego, na którego celowałem, no i e, e, a ja tymczasem puszczam, no i co, e, no i cały, no i cały ult jest zmarnowany. O nie. Nie pozwolimy. Tatuś nie. Tatuś nie, tatuś nie pozwala. Dlaczego on postawił taką szczęśliwą emotkę, ten Brock?
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Dopiero osiem? Mhm. Dobra. No i jeszcze jedno. Subujcie, żeby było więcej szans na tą Lolę.
Hola, darling.
Dobrze? Mamy zakład. Jedziemy z tym w takim razie. Ciekawe, co teraz będziemy mieć. Nagrodę mamy. Nie no. To jeden z moich najbardziej nieulubionych rozgrywek. Nieulubionych. Ja mówię nieulubionych. Nie. Żeby... No dobrze. Kogo mam tutaj e, e, dobrego w, w tą e, w nagrodę? Może Cokolwiek Craft? Nie no, Sandy może? Nie no, Leon. Dobra, biorę Leona. Co mi tam? Um, albo może Amber? Nie, Leona biorę. Już, dobra, Leona. O, no szybciej. My chcieliśmy tego. No dobra, niech będzie już ten gadżet. Ale mogłem wybrać tak, tego z klonem.
Brrra. Pa, jaki dobry gracz. Ale nie wiem, czy to jest gracz, czy komputer.
Time to brawl.
Nie no. Oni mają więcej. Trzeba gościa zabić. Nie. No dobra, mamy to w takim razie.
We can do this! Don't make me get
No, gościu, nie bij mnie, bo ja ciebie zabiję. Nie. O nie no. No właśnie o to chodzi. O. Widzieliście? Ten gościu Tomar zabił go, ja chciałem go zabić.
What's this? We can do this!
Nie no.
Let's go! Don't make me get
Mm. Może tym razem nam się uda.
Let's go!
Nie wiem, po co ja niszczę te pachołki. Widzowie, wy też macie czasem taki problem, że nie wiecie, dlaczego niszczycie te, te pachołki? Lub te czaszki, czaszki, te kruche, co można na raz je rozwalić. Rozumiecie? Na mapie. No dobra. Robimy drugą część.